Czesiek, chodź. Idę, idę. Trzymaj. Czesiu, na piętach skacz, na piętach. Podskakiwuj. Czy... Nieźle stepujesz. Trzymaj, trzymaj, trzymaj jeszcze.
I za co?
Za cokolwiek. Zobacz, Czesiu, jakie to szczęście, że w tym mieście są same urzędy. Niech to chociaż kibel za darmo jest.
No, ja ci tak powiem, że gdyby nie ZUS, to do skarbówki bym już nie dotrzymał.
Nie dałbyś rady, chodź ci pokażę tu kibelem, on zaprzyjaźni.
Tędyk?
Tak, panie dyrektorze, prezesie kochany, tak, tak, genialny pomysł, tak, świetnie, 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 tak, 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 wdrażamy nowe dyrektywy, wdrażamy, tak, tak, przyjazny urzędnik dla petenta, tak, jestem uśmiechnięty, miły, czuły i ładnie pachnę, tak, tak, mi też ciężko w to uwierzyć jest, tak, aha, tak. Panie e, prezesie, kończysz, muszę, e, petentów mam, kłaniam się.
A, a nie, Heniek, Heniek, proszę cię, nie przerywaj mi. Popatrz, jak ja oddycham.
Nie no, elegancko, mówiłem po ściance. Chłopiec takiego Zorro na murze wyrysował.
Aż fugi wyrwało.
Witam panów bardzo serdecznie i zapraszam do swojego skromnego stanowiska.
Chodź, bo kasę będzie chciał.
Nie, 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 panowie, źle się zrozumieliśmy. Zapraszam tutaj do siebie i od razu zapytowywuję. Czy przyszli panowie sprawdzić składki zusowskie, dowiedzieć się o fundusze strukturalne, czy firmę załatwić?
Załatwić się przyszliśmy.
Rozumiem, rozumiem. W takim razie szukam odpowiedniego formularza.
Co?
Widziałeś? Widzisz? Teraz, żeby się załatwić, trzeba firmę założyć.
Jakbym wiedział, to bym trzymał dalej.
Panowie, taka krótka ankietka na początek. Jak się panowie nazywacie?
O, popatrz.
On na poważnie to wziął.
Więc?
Yy, w takim razie mam niepowetowaną przyjemność przedstawić panu mojego kolegę Czesław Blasiak, pseudonim Dekarz. Wybitnej klasy bezrobotny. Światowej, bo już nawet w Irlandii był. Zaspał w samolocie i wrócił z powrotem.
A oto mój wspólnik, Henryk Brzeziniak, pseudonim Brzeziniak Henryk.
W skrócie Henryk Brzeziniak.
A pan magister to kto, że tak spytam?
<clears throat> Nazywam się Krzysztof Zbędny.
O, bardzo trafne nazwisko. Tak. Zwłaszcza na pańskim urzędzie. E, starzy pomyśleli, kurde, za młodo już idzie.
Widzę. No, widzę, że się pnie, pnie do piwnicy.
Taki to karierę zrobi, także...
No zrobię.
E, dobrze, panie Krzysiu, skoro się zrobiło już tak wesoło, rodzinnie, to może byśmy na początek jakiegoś szczeniaczka zero osiem trzasnęli. <laughs>
Nie, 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 panowie, nie.
Nie namawiaj kokieciarzu, ty popełniasz.
Nie, o nie, ty, ale ciśnie, ale ciśnie, kur...
Nie, nie.
Dobra, niech będzie na twoje. O,
Nie, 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 panowie, nie, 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 nie możemy, kolejka.
O, kolej!
o kolejeczka!
A.
E, źle się zrozumieliśmy, pędzimy, pędzimy.
Nie ma. Dopiero pędzi.
Za wcześnie przyszliśmy.
To my w takim razie jutro przyjdziemy.
E, e,
Tam pan drożdże doda, siarkę, zapałek. Do widzenia.
No.
panowie, ale tutaj jeszcze parę pytań. No, tutaj mam kolejne pytanie. Czym się panowie zajmujecie?
To trzeba by poszukać. Znaczy u nas generalnie to jest tak jak u Eleni, nie? O. Troszeczkę nieba, troszeczkę słońca. Skupu złomu będziemy bronić do końca.
Aha, rozumiem, czyli wielobranżówka.
Wielozłomówka bardziej. Taki złom searching.
Dobrze. Ja rozumiem, pieniądze leżą na ulicy.
Gdzie?
Gdzie? Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom?
<laughs> Panowie, metafora. A?
Aj!
A, widzisz, na ulicy metafora. Dzięki za cynk, na razie.
Ej, do widzenia.
Chodź, Czesiu.
Nie, nie, panowie, źle się zrozumieliśmy. Ja wiem, że panowie się spieszą. Ja rozumiem, ja się orientuję, że czas to pieniądz.
Znaczy u nas mówią, że złom to pieniądz.
Oczywiście. Wykształcenie, jakie szkoły panowie kończyliście?
Oho, obawiałem się tego pytania.
Heniek? Co ty pamiętasz ze szkoły?
Ze szkoły to ja pamiętam te, no, leżakowanie. Dobra, panie, pisz pan te, yy, napisz pan te urszulanki, o.
O!
Wyższe zarządzanie urszulanki, W S I, C B A, A B S, M B A.
Tylko napisz, że z wyróżnieniem
A, średnia dwa trzy.
na nas dwóch.
Ma się na czym czapkę nosić.
W takim razie ja zapytam inaczej, co panowie robiliście wcześniej?
A, ja byłem dekarzem.
No, nareszcie konkret. Pan był dekarzem.
Tak, dekowałem się u Heńka i czekałem, kiedy komornik pójdzie.
A pan?
Potwierdzam.
Ale gdzie pan pracował wcześniej?
Ja? Ja dekarzem byłem.
To już wiem, drugi pan.
Raz, dwa.
Dekarzem byłem, mówiłem.
Pan sobie zapisze. Dekarz przez B.
No.
W takim razie trzeci pan.
Raz, dwa, trzy.
Pan sam siebie pyta, to bez sensu. Się nie dziwię, że u was takie kolejki w urzędach.
Tak.
Chciałem się spytać pana, który kończył N B A, pan Jordan.
A to trzeba byłoby zapytać.
Zawołać?
Nie, pa- panowie, no trzeci pan w okularach.
Który?
Wszyscy w okularach.
Tak. Tylko ja chwilowo nie zabrałem, bo wie pan.
Ale Czesiu nosi okulary normalnie, tak.
Tak, no, normalnie noszę, tylko że mi teściowa zabrała, bo do gazety to...
Ale pa... Panowie, no ja muszę wypełnić te rubryczki, ja mam czyste.
A, ja też mam czyste rubryczki, ale w żyłach mam zero przecinek siedem litra.
Dobrze, panowie, no, no pan, pan Henryk Brzeziniak, o.
Który? Bo jeszcze jest ojciec.
Syn, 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 proszę o odpowiedź syna.
Zawołać?
Syn jest w szkole, przynajmniej tak twierdzi.
Panowie, ja tu zarabiam tysiąc dwieście brutto na rękę.
To dziesięć razy tyle, co my w roku.
Możecie mi panowie pomóc? Co pan robił wcześniej?
Dekarzem byłem.
Wiem, drugi pan.
A, Czesiu, ciebie tu już znają.
Dać autograf?
Drugi pan od prawej, lewej, z tamtej strony ode mnie, tam.
Jakby nie patrzeć, ja jestem drugi. Proszę pana, pomału.
Pan był dekarzem, wiem.
Dekarz. O, popatrz, wie jedno.
A pan, który nie był dekarzem, był?
Ty popatrz, a to...
To jakiś quiz, przepraszam.
Ty krzyżówkę zarzucił z rebusem?
Panowie, ja proszę o odpowiedzi, muszę to wypełnić.
A czy ja panu nie odpowiadam? Pan pisz dekarz.
Tak, we wszystkich rubrykach.
Tam nawet przy podpisie też dekarz.
Tylko przez by.
T- tak wiem, a pan, który przez by dekarz jest, to co pan robił wcześniej? Pan był dekarzem.
Dziękuję.
Przepraszam.
A pan kim był?
Wciąż jestem.
W ciąży jest pan?
Dekarzem?
Panowie, no proszę!
W ciąży jest.
W ciąży? Dekarz w ciąży?
To te hormony, ja ci powiem. Teraz jest to wszystko, to widzisz. Nie, to gratulujemy!
No.
Małżonka musi być pana dumna.
Panowie, i tak osiem godzin?
Osiem godzin? Panie, pan.
Wczesna ciąża.
Panowie, proszę o współpracę.
Nie, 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 będziesz błąd.
Nie, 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 my nie, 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 nie.
Nie o to chodziło, nie o to chodziło. Chciałbym prosić o odpowiedź pana Brzeni- Brzeźniaka Henryka Juniora starszego.
Nie ma, w pracy.
Heniek.
Przepraszam, a długo pan już tu pracuje?
No troszeczkę, a czemu pan pyta?
No jakoś pan sobie nie radzi.
No właśnie pana proszę o odpowiedź.
To trzeba było od razu powiedzieć, że chodzi panu o pana. Heniu, popatrz, on chciał nas obrazić.
Cześć.
Pyta mnie, ciebie nie.
To może, może ja się w końcu do głosu dorwę, bo pan mi nie daje.
Tak, poproszę.
Yy, chciałbym yy, powiedzieć, że ja kiedyś pracowałem we Warszawie.
Uuu, pracował pan w stolicy, a gdzie?
W Warszawie.
Hmm. Ale gdzie?
W Warszawie! No co ty, człowieku, nie wiesz, co to Warszawa?
Mm.
Pałac Kultury, Łazienki.
No. Syrenka, prezydent, premier.
No dobrze, ale tam, tej, w tej Warszawie co pan tam porabiał, robił tam?
Yy, pracowałem w tym, w rządzie, byłem ministrem korupcji i sportu.
A przepraszam, kto był wtedy premierem?
Jordan.
O ile mi dobrze wiadomo, to Jordan nigdy nie był premierem.
Nie?
No właśnie, jak to się wydało, to mnie zwolnili. A Jordan jak się zdziwił, kur, cały czarny się zrobił.
Czy panowie w ogóle gdziekolwiek wcześniej pracowali?
Tak.
Tak.
Ja byłem dekarzem.
Wiem, mam w papierach. A pan?
O, ładnie. Ja.
Ja nie. Ale za to ja kiedyś yy, wysłałem do firm nasze P C V-ki.
Co pan w P C V-kach napisał?
Że jak te firmy chcą mieć szczęście, to muszą to wysłać do dziesięciu innych firm. Panie, ile firm padło?
Czyli temat praca mamy przerobiony?
O.
Pan tam zapisał?
Tak.
Dekarz, <laughs> przez B.
Stan cywilny, panowie jesteście żonaci?
Oj, zasunął pytanie. No w zasadzie można tak to ująć, tak pobieżnie, nie, podłużnie. Pan tam krzyżyk postawi, nie? To nawet jest bliskie prawdy.
Przepraszam. No dobrze, ale przepraszam, pan też ma żonę?
Ale po co dotykać drażliwych tematów?
No muszę wiedzieć, czy ma pan żonę.
Oj, żony, żony, człowieku, dajżeż pan spokój z tą żoną, toż to jest pomnik przyrody.
My to z kolegami to na jego żonę to Bartek wołamy. Nawet ma taką samą obejmę na pasie.
To zaraz, to ile ona ma lat?
Sporo. No. Chociaż z drugiej strony to nie aż tak wiele. Mówi, że była łączniczką w powstaniu.
Tak, chyba Spartakusa. Tak, to, to nie wiesz, ile twoja stara ma lat, przecież ona nie ma za dużo.
No i skąd ja mam wiedzieć, ile on ma lat? Co ja archeolog?
No w sumie to tak. A ty, ale ona Piłata jeszcze chyba pamięta, nie?
Piłata to ona do chrztu trzymała.
To ile ona ma lat?
No nie wiem, no.
No to sprawdź.
Jak?
Normalnie weź się potnij i po słojach policz. Ci wyjdzie. Yy, panie Krzysiu, ty kochaniutki rycerzyku nasz malutki, nie? Słuchaj, yy, z jego yy, starą to jest tak jak z moją ciotką. Jakie ona skubana teraz bąki sadzi, normalnie. O.
Nie, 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 proszę, nie, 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 nie.
Jak nie, jak nie, ostatnio siedzimy przy kolacji, tak jak nie wyładuję w kinesku, to sąsiad na dole myślał, że kablówkę podłączyli. A ta sąsiadka spod czwórki to nawet przez moment, ale tylko przez moment miała T V P Kultura. Takie grzyby poszły normalnie, uh, a ciotka z krzesełkiem aż do jadalni odjechała. Niby nic, ale jadalnia na piętrze. Robi wrażenie.
Najważniejsze pytanie, czy macie panowie kapitał początkowy?
Kapitał początkowy? Nie.
Ojejku.
Co się stało?
No tak mi przykro jest.
No co, powiedz, no, no.
Nie mogę wam firmy założyć, to o!
Ojejku, nie smuć się.
Ty, Czesiek, ale ja tak się zastanawiam i...
Co ty gadasz?
I ja w zasadzie mógłbym taką firmę założyć.
Tak?
No, bo ja mam taki, wiesz, kapitał początkowy.
Tak?
Mam zamrożone tysiąc złotych.
Jak to zamrożone?
Moja żona jest w ciąży. Dawaj, gościa.
Ej, gościu!
Y.